Wspominam, ale ja mam coś takiego, że ja sobie pamiętam tylko miłe rzeczy. To, to nie wiem, to nie jestem osobą kompetentną, żeby się wypowiadać na ten temat.
Ja mogę powiedzieć, jak z bicza, z bicza strzelił, prawda, te dziesięć lat. Naprawdę dziesięć lat?
No, już dziesięć.
dziesięć lat to mnóstwo czasu, no ale e, tutaj na festiwalu są, a wąsy się sypną, a poza tym na festiwalu są koledzy, którzy są na scenie nawet po czterdzieści lat, także
No ale wąski się sypnął na przykład. czterdzieści lat.
Także można się pocieszać.
trochę jeszcze przed nami, mam nadzieję.
A czy publiczność wciąż żywo reaguje na te wasze pierwsze skecze, właśnie te najstarsze?
No to tutaj o, o dziwo, ja byłem szczerze zaskoczony, bo teraz gramy taką trasę dziesięciolecia, gdzie ludzie w internecie głosowali na, na ulubione swoje skecze i te skecze gramy.
Mhm.
I powiem szczerze, że skecze, które tam, nie wiem, sprzed sześciu, siedmiu lat, e, cały czas są reakcje takie jak wtedy, także to, to miłe zresztą, i, ale no w końcu są to ich ulubione skecze, więc sami sobie wybrali, to niech się śmieją.
Dziwna sytuacja, dzi dokładnie, dziwna sytuacja troszeczkę, ale no to jest takie miłe zaskoczenie.
Ojej, nic nie słychać chyba.
Słychać, słychać.
<laughs> Słychać?
Słychać.
Podzielacie? Trochę do przeszłości. Wiem, że chodziłeś do technikum w Koszalinie. Coś tak czytałam, tak?
Tak, tu, tu, dosłownie widać tą szkołę stąd, no.
No i jak wspominasz te czasy?
Super, zarypiaście, no wiesz, młodość.
Teraz wracasz do przyszłości w sumie tutaj, będąc w Koszalinie.
Jedną miałem młodość, więc sobie ją podziwiam, bo, bo było no sympatycznie, zwłaszcza przedłużenie, jak ja już skończyłem szkołę, yy, odbyłem zasadniczą służbę wojskową, trochę w skróconej wersji, ale rok musiałem posiedzieć i wróciłem do Koszalina i był bardzo fajny okres wtedy z Bartkiem Brzeskotem, właśnie kabaret, yy, wtedy powstały takie, wiesz, pierwsze parodie moje, Arnold, w domku Kata tu, bo tu dalej parkiem jak się pójdzie jest domek Kata, taki maciu.
Mhm. O. Aha. Mhm. Ja wiem, ja jestem mieszkanką Koszalina, także wiem.
A, no i w dom, maleńki, ale tutaj y, y, widzowie portalu nie.
Mhm. Tak, tak.
Więc tłumaczę, że jest mały teatrzyk, bardzo mały, mała salka, tam wchodzi, nie wiem, z osiemdziesiąt osób max, coś takiego.
No, nie wiedzą. Tak, gdzieś tyle. Mhm.
I tam Bartek Brzeskot y, bardzo mocno był bardzo dobrym inicjatorem różnych działań. I tam Simple Acoustic Trio z nami grało, tam Szymek Zychowicz, tam Jaro, tam w ogóle tam mnóstwo osób, takie babki jak Reni Jusis, to mówiły, że na przykład przychodziły oglądać, no bo młodsze, nie?
Mhm. Aha. Aha, no wszyscy z Koszalina, tak.
Tam na przykład o dziesięć lat.
No, no. No trochę to jest.
To my tam fikaliśmy i, i kupa ludzi, co teraz spotykam gdzieś w ogóle dyrektorzy w jakichś show biznesach, się okazało, że na przykład y, siadywali, nie? I to było bardzo, bardzo takie romantyczne, bardzo słodkie, no takie początki fajne.
No. A jak wspominasz pracę przy dubbingu serialu Było sobie porno?
Strasznie się tym przejęłaś. <laughs> A, było sobie porno, zarypiaście. W ogóle powiem tak, każde spotkanie z Markiem Grabie traktuję jako świętość, jako coś, co się powinno rejestrować.
Wiesz, wypalać na niezniszczalnej płycie, żeby pokolenia mogły mieć styczność z czymś tak dziwnym jak Marek Grabie, wiesz.
No to jest bardzo dziwne.
Ja uważam, że to jest zawsze święto, jak mogę z nim coś robić. No i zrobienie dwunastu odcinków dziesięciominutowych z pełnym dubbingiem po polsku, wiesz, tych skrótów
Mhm. Mhm. A czy możemy się spodziewać dalszych odcinków z twoim udziałem?
filmów. Nie wiem, to trzeba Comedy Central pytać, ale na razie chyba nie, nie wiem.
Co, nie chcą już?
Nie, nie wiem, nie wiem. To jest w ogóle telewizja, która prawie nie produkuje niczego i pracuje tam Derek, który jest, jest świetnym facetem.
Aha.
Przede wszystkim tak, ja mam taką mentalność, jestem zachwycony amerykańską, e, amerykańskim sposobem funkcjonowania komików, stand-uperów, kabaretów i, i, i generalnie
Mhm. Jesteś w sumie prekursorem tego kursu, znaczy kursu stand-upu w Polsce.
<laughs> twórcą, jak się rozprzestrzenia, nie? Że niedługo będę twórcą stand-upu.
No w sumie.
Nie no, stand-up pięćdziesiąt lat temu w Stanach, pięćdziesiąt lat, no.
No już trochę trwa, ale w Polsce nie jest tak popularny jednak.
Nie jest, znaczy ogólnie rzecz biorąc to jest tak, że, że gdzieś tam podskórnie mówi się o stand-upie, tylko my nie mamy takiej głębokiej kultury stand-upowej. Jest masa rzeczy oczywistych, na przykład w Ameryce, na przykład ba- często bardzo wulgarny jest u nich stand-up, nie?
Tak, tak.
Ale jakieś pięćdziesiąt lat temu oni mieli y, dzie- dzieci kwiaty, rewolucję seksualną. Oni przeżyli mnóstwo etapów ludzkości, które powinno się przejść, że tam Lenny Bruce był człowiek, który mówił o seksie na scenie, używał przekleństw i on przez to spędził masę czasu w więzieniu.
Trochę inaczej.
Także ten facet pięćdziesiąt lat temu robił rewolucję obyczajową po to, żeby pięćdziesiąt lat później Eddie Murphy wychodził i mówi: no no, bzykałeś ten, ten, lubię ją dymać, bo coś tam, no i wiesz, i naparza, nie?
Nie ma o czym mówić.
Natomiast u nas zupełnie inna jest kultura. Oczywiście jest ona, ja uważam, że jesteśmy generalnie dość wulgarnym narodem, nie? Że, że, że przeklinanie, że słowo kurwa jest takie <laughs> fascynujące, naprawdę.
Łatwo przychodzi.
Na, <laughs> tak łatwo przychodzi, no nie każdemu. No.
Proszę wszystkich e, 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 fanów moich e-kabaretowych pozdrowić. Proszę przekazać im, że to fantastyczne, że mają swoich idoli kabaretowych, ale bardzo dziękuję wujciu Daniec, że jeszcze o mnie pamiętają. Ja chcę pani powiedzieć, jak, jak koło historii, bo ja się czuję tak e, młodo i tak silnie, e, ograłem Tomka Kłosa, byłego reprezentanta w tenisa, e, Tomka Iwana tydzień temu, sześć cztery, siedem pięć.
Tak? <laughs> Wow, gratuluję.
Ale chcę pani powiedzieć, że e, no nie ma co tutaj się czarować i, i E, Dzisiaj trzy dziewczyny w pani wieku poprosiły ode mnie autograf, ale dla mamy. Więc widzi pani, no trochę mi się zrobiło przykro, ale Panie Boże, dzięki, że nie dla babci, które zresztą też pozdrawiam.
No, trzeba być wdzięcznym.
Ale w każdym razie proszę wszystkim młodym ludziom powiedzieć, że Polska to naprawdę piękny kraj. Obojętnie, czy ktoś pomyśli, że uprawiam na deser propagandę sukcesu. Jedźcie, zdobywajcie świat, Irlandię, Ameryki, Francję. Pokażcie, że polska młodzież jest naprawdę najbłyskotliwsza na planecie, bo tak jest.
To oczywiście.
Nikt tak nie śmiga na komputerach jak, jak Polacy, mimo że dostali to dopiero w cenie samochodu dwa czy trzy lata temu. To polscy studenci wygrają konkursy, to właśnie młodzi polscy ludzie wyjeżdżają na zachód i tam po prostu nam przynoszą mnóstwo plusów. I to jest ważne. I proszę wszyscy młodzi ludzie zabronić Niemcom robić sobie żarciki, że przed Polakiem pieniądze chowa się pod mydłem, bo po prostu wam narobimy mnóstwo zamieszania. A pan z Ameryki proszę nie opowiadać, że to jest polski wykrywacz min, bo żarcik jest bardzo prymitywny, bo wykrywacz min wymyślili Polacy i za darmo, drogi panie, oddali to armii brytyjskiej, ratując młoda damo w ten sposób życie kilku milionów ludzi. Jeśli pan biznesmen będzie opowiadał takie żarciki, a nie takie perły jak my tu wszyscy, jak będzie pan opowiadał takie prymitywne żarty, to będę się rewanżował i ostrzegam, będę mówił, że na amerykańskiej gumie do żucia jest instrukcja otwo- strzałka otworzyć, strzałka usta, strzałka kosz.
Oczywiście.
No, wszystkiego dobrego, dużo zdrówka. Będzie lepiej, zobaczycie. Tylko kiedyś. Polska jest takim krajem, że nie może być od razu lepiej. Musimy się długo dodrapywać, ale może lepiej, bo jakby pani i wszyscy młodzi ludzie od razu mieli lepiej, no to byście naprawdę wszyscy dostali sodówki.
Mhm. No tak.
Ja w pani wieku, jakbym zobaczył taki mikrofon, to bym zemdlał.
No i ja się jeszcze trzymam jakoś.
Ale nie, ale... No tak, bo już jest pani rozbestwiona. Wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że nas było widać.
Dziękuję bardzo.
To musicie mieć jakiś naprawdę super sprzęt.
No tak liczę na to, że coś widzimy.
Halo! Widać nas? No to jest po prostu jakaś kosmiczna kamera.
Jeszcze.
Ważne jak chodzi.
Powiedzieć coś wulgarnego?
Nie, nie.
Nie.
Powiem,
Nie.
Nie, bo już poszło dzisiaj na zajawce w T V P dwa
powiem.
Nie no,
i...
No to nie będę.
jak już jak musisz, no to... Kurwa!
Musiałem, sorry.
Trzeba się wyżyć czasami, no
Trzeba
Tak.
rozumiem.
odreagować. Jesteśmy po prostu drugi tydzień w trasie i...
Nie, ale to się wypika, nie?
Mhm. Jesteście zmęczeni
Zróbcie, zróbcie,
To się wypika jak na T V P dwa.
jeszcze.
słuchajcie, zróbcie pip, ponieważ na T V P dwa dzisiaj nie wypipkali i telewizja ma jakieś pretensje, bo...
O,
Ale to nie, i przepraszam, my...
Tak, tłumaczenie, tak.
o siedemnastej poszła zajawka z soczystym jebać P Z P N na ogólnopolskiej, także nie wypipkali, ale mieli.
Tak, tak, mogli, mieli taką szansę, nie było na żywo, więc jakby pretensje są nie,
Mogli.
Próby były,
nie do nas, nie do
Próby
próby
nas.
były, mięso zostało rzucone.
były.
I te milion złotych, milion złotych kary, ja z tym nie, nie, nie mam nic wspólnego.
Mięso zostało pożarte. Stary, byśmy musieli ci drugą brodę zrobić, jeszcze więcej przyciemniać.
Ona kosztowała dwa miliony peso. To był, przecież ja ją taki Meksykanin.
Czy jakieś, czy jakieś...
Czyli jakieś dwa dwadzieścia mniej więcej na polskie.
A prze, przeliteruj...
Jarek bardzo...
O Jezus Maria, ale łopata.
Tak, przeliteruj słowo korupcja.
Korupcja.
K, O, R, U, P, C, J, A. Także...
No bardzo to lubimy.
E, teraz jeszcze co robimy? Jarek ostatnio robi, w skrócie może zagrać Państwu nasz program. Tak, e, postaciami.
Nie, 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 to jest za dużo powiedziane.
O. Ale to jest faza, to jest...
To jeszcze jest nieprzygotowane, ale obiecuję, że następnym razem jak będziecie...
Przygotowany
Ale dobrze, to jest zapowiedź.
To jest zapowiedź.
Będzie, będzie szok przy następnym wywiadzie.
Tak, będzie szok, będzie
Tak.
Aha, dobra, to czekamy.
skrócony program, prawda, taki skrócony będzie.
Prażynkę?
Nie, dziękuję.
Ojej.
Może potem. Jakaś nieświeża chyba coś tak wygląda.
No.
O.